Dzień dobry, tym gościem jest dzisiaj prezes Nowej Prawicy Janusz Korwin-Mikke. Witam, panie prezesie.
Witam państwa.
Nie wiem, czy pan już słyszał, że prezydent Rudy Śląskiej, miasta, w którym ma zamieszkać jeden z najsłynniejszych ostatnio Polaków, Mariusz Trynkiewicz, obiecuje lepsze oświetlenie w mieście i więcej patroli. No czy ta straszna historia nie zaczyna już nabierać cech komicznych lekko?
No, wie pan, gdyby 25 lat temu pan Trynkiewicz został powieszony, to by nie było problemu. I jeżeli chcemy na przyszłość uniknąć takiej sytuacji, to trzeba dzisiaj przywrócić karę śmierci, żebyśmy nie mieli następnych problemów z następnymi Trynkiewiczami. Tylko trzeba o tym wcześniej myśleć. Ja przypominam, że udało mi się uniemożliwić w 1991 roku zniesienie kary śmierci, ale to nic nie pomogło, bo w następnej kadencji Sejmu ją znieśli. No i w tym momencie zamieniono panu Trynkiewiczowi tam na 25 lat, bo dożycia nie było, no i tyle.
Mhm.
Ale to trzeba o tym myśleć, bo widzicie, w demokracji to jest taki najgłupszy ustrój świata, bo rząd myśli tylko o tym, co będzie za jego kadencji, a to, że za 25 lat coś tam będzie, to nikogo nie interesuje. Bo w monarchii to król wie, że będzie rządził jego syn, wnuk, więc on myśli, co będzie z krajem za lat 40-50. A w demokracji co to kogo obchodzi? Po nas choćby potop.
To no, na dyskusję o systemie politycznym już czasu nie będziemy mieli, ale wracając do kary śmierci, no myśli pan, że w kraju, w którym no, różnie to wygląda, ale około 90% powiedzmy Polaków deklaruje, że jest katolikami, w takim kraju wprowadzenie kary śmierci jest możliwe?
Ale nie rozumiem, przecież Kościół katolicki jest za karą śmierci.
No myślę, że Kościół katolicki jest przeciw karze śmierci jednak.
Jak to nie? Mogę panu no jak to? Co pan chyba żartuje? Mogę panu pokazać katechizm katolicki, który wyraźnie mówi w artykule 2266, że władza świecka ma prawo karać śmiercią w przypadkach najwyższej wagi. Jest to wyraźnie napisane. Katolik, który byłby przeciwko karze śmierci, jest heretykiem. Nie można być katolikiem, nie można zresztą być żadnym chrześcijaninem, ani Żydem, ani muzułmaninem.
Czyli heretykiem pana zdaniem był Jan Paweł II chociażby?
Pismo Święte. No on nie był za przeciwko karze śmierci, on tylko mówił, że w przypadku konieczności jej stosowania zdarzają się rzadko. Tylko tyle. On wcale nie mówił, że jest przeciwko karze śmierci. Kto to powiedział?
No, wydaje mi się, że mówił, że jest przeciwko, ale...
Nigdzie tak nie powiedział. Powiedział tylko, że przypadki konieczności jej stosowania zdarzają się rzadko, bądź nie zdarzają się wcale, ale to jest tylko o jej stosowaniu.
Mhm.
Natomiast oczywiście był za karą śmierci. Jak może być chrześcijanin przeciwko karze śmierci? No, gdyby nie było kary śmierci, to w ogóle nie było chrześcijaństwa. Piłat mówi do Chrystusa, no dwa lata w zawieszeniu, tak? No, przepraszam.
No ale to akurat myślę, że to tak bardzo daleko idąca analogia, że gdyby nie było kary śmierci, nie byłoby chrześcijaństwa.
No nie byłoby, ale no dobra, no to teraz tak.
No tak, nie byłoby, ale to mogło być równie dobrze poza prawem się wydarzyć, tak?
Mamy Jezusa Chrystusa jako Bóg jest wszechmocny i po obu stronach siedzi z tych dwóch łotrów.
Nie musiało się zdarzyć.
Gdyby Chrystus nie uznawał kary śmierci, to mógł ich odczepić od krzyża i wytransportować 100 kilometrów dalej, prawda? Tego nie zrobił.
Ale równie dobrze, panie prezesie, to się mogło zdarzyć poza systemem prawa danego, tak?
Tylko ja akceptuję karę śmierci.
Można ukrzyżować. Było 2000 lat temu człowieka niekoniecznie...
Jak to było? Zgodnie z prawem jak najbardziej.
No, stało się to zgodnie z prawem, ale no, nieważne. Wracając do Polski dzisiaj jeszcze raz.
Około 80 tysięcy osób siedzi w więzieniach, prawie tyle samo czeka na miejsce w polskich więzieniach. No, mamy przepełnione zakłady karne do granic możliwości.
Bo trzeba wprowadzić.
Kara śmierci tutaj wszystkiego nie rozwiąże.
No nie, no oczywiście, że nie, ale nie o tym mówię, to są dwie zupełnie różne sprawy.
<laughs> Co zatem zrobić?
No to kara śmierci to tyczy paru osób.
No nie tak zupełnie różne.
No, z reguły średnio to jest 3, 5 wyroków rocznie, to niczego nie rozwiąże w tej sprawie.
Mhm.
Natomiast jeśli idzie o więzienia, to trzeba przywrócić karę chłosty. Dla młodocianych przestępców przecież nie można ich wsadzać do więzienia. Wsadzamy tego młodego do więzienia, on siedzi z...
No ci młodociani to nie siedzą w więzieniu, tylko w zakładach poprawczych.
No, a tam też siedzą i w ogóle jak siedzą w takim zakładzie, to im to jest większy bandzior, tym jest większy autorytet. Czyli ten młody człowiek trafia w chore środowisko.
To swoją drogą.
A tak by dostał w tyłek, po godzinie wyszedł, trzymając się za tyłek, przez 2 dni nie mógłby usiąść, prawda? Ale mógłby już pracować, nie traciłby roku, dwóch życia, prawda?
Czyli kara chłosty dla młodocianych, a dla dorosłych, zdaniem Nowej Prawicy?
To się tam grzywny i więzienia oczywiście też są w pewnym zakresie, natomiast
A czy jakaś praca dla więźniów przymusowa? No bo w tej chwili część, 1/3 mniej więcej więźniów pracuje, to raczej jako przywilej jest traktowane niż...
no, wie pan, proszę pana, no są różne systemy, na przykład na Białej Rusi, co nie jest może najlepszym przykładem, ale na Białej Rusi stosowałem prosty system, że jak ktoś nie pracuje, to dostaje niesłodzoną czarną kawę i czarny chleb, a jak pracuje, sobie kupuje obiad, prawda, jaki chce i za swoje pieniądze. No i wszyscy pracują w związku z tym.
Ale to Nowa Prawica ma jakiś pomysł, no to chociażby ten system zaczerpnięty z Białorusi, no bo
Tak, no. To jedno jakie, ale to nie jest tylko na Białorusi, tak było zawsze.
Nowa Prawica ma poparcie w okolicach 5 punktów procentowych, jak pokazują sondaże. Jesteście realną siłą polityczną, która no, może wkrótce zwyczajnie mieć wpływ na rządzenie tym krajem, więc warto, żebyśmy poglądy wasze na tą sprawę także poznali, panie prezesie.
Tak, ale jeżeli ja mówię o karze chłosty, to nie po to, żeby rozładować tłok w więzieniach, tylko po to, żeby młodzi ludzie, zwłaszcza młodzi, oczywiście nie tylko młodzi, ale żeby młodzi ludzie nie siadali do więzień, bo więzienie kaleczy duszę, chłosta kaleczy tylko tyłek, a to się goi na młodym człowieku bardzo szybko, a pamięć bólu trwa, prawda?
Mhm. Do więzień nie trafiali potem, rozumiem, tak?
Ze starym jest odwrotnie, rany goją się długo, <laughs> prawda? A są dość odporni psychicznie, więc to mniej działa na starość.
To ten temat pracy chciałem jeszcze pociągnąć i białoruskiego przykładu. No czy może inaczej trochę ten system mógłby wyglądać, ale w każdym razie więcej przymusowej pracy dla więźniów to jest jakiś kierunek pana zdaniem?
Tak, ale to jest kwestia, wie pan, więzienia powinny być prywatne. Już właściciel się postara, żeby ten więzień pracował, prawda, bo to już jest jego problem.
Mhm.
Na przykład w Ameryce, jeszcze nie tak dawno, bo jakieś 70 lat temu, jak więzień nie chciał pracować, to był takiej beczki wkładano w wysokości 4 metrów, przykuty łańcuchem na dole i nalewano wody i miał pompę. I jak woda się lała, jak nie pompował, no to niestety
Znaczy ja tylko nie wiem, czy te przykłady tak z przymrużeniem oka traktować, czy...
Nie, to jest autentyk, tak postępowano w niektórych...
Nie, ja rozumiem, że to był autentyczny przykład, tylko czy pan o tym dzisiaj mówi jako o potencjalnych pomysłach prawie że możliwych do wprowadzenia w życie?
Ale potem więzienie jest prywatne i każdy właściciel więzienia będzie stosował różne techniki, żeby ludzi.
No ale prywatne to nie znaczy, że tak samo jak jest prywatne przedszkole dzisiaj, ale konkretne ramy funkcjonowania są, tak?
Nie, nie, nie. To nie znaczy, oczywiście to nie znaczy, że można oczywiście torturować więźniów na przykład, prawda?
To znaczy, że tam samowola panuje i każdy sobie może robić co chce. No to, czyli to, o czym pan wspomniał, bo to torturą nazwać można chyba.
I dlatego my oczywiście my przewidujemy tylko 6 ministerstw, prawda? Ale w jednym z nich będzie Ministerstwo Sprawiedliwości i będzie w nim jeden człowiek, który będzie jeździł od więzienia do więzienia i sprawdzał, prawda, co się z tymi więźniami tam naprawdę dzieje. Także spokojna głowa, spokojna głowa, ktoś to będzie nadzorował, nie?
A 5 pozostałych ministerstw?
A to jest Ministerstwo Finansów, Ministerstwo Wojny, Ministerstwo Policji, Ministerstwo Spraw Zagranicznych i potężne Ministerstwo Gospodarki Terenowej i Ochrony Środowiska.
A kiedy Nowa Prawica przedstawi jakiś no, całościowy program naprawy państwa?
Ależ mamy całościowy program, ale na razie to mamy jeden program, jak rozwalić Unię Europejską od środka. Przecież powiedzmy sobie jasno, idziemy do ludzi, którzy są chorzy psychicznie, żeby to powiedzieć jasno.
Idziemy do ludzi w kontekście wyborów do Parlamentu Europejskiego, tak?
Unia Europejska rządzona jest przez ludzi chorych psychicznie.
Pan mówi.
Ci ludzie zakazują używania żarówek, zakazują obcinania szczeniakom ogonów, bo to, że zakazują żarówek, to rozumiem. Wzięli łapówkę od producentów świetlówek, to ja rozumiem świetnie.
No ale te żarówki i tak w sklepach są. Nie wiem, czy pan widział.
Tak, oczywiście, tak, oczywiście.
Jest tylko zastrzeżenie, żeby ich w domu nie używać.
Jeden człowiek w Niemczech zaczął sprzedawać grzejniki, mini grzejniki, które przy okazji świecą. Otóż, ale proszę,
Ale panie prezesie, idźmy dalej. Czyli wchodzicie do Parlamentu Europejskiego, żeby Unię Europejską
ośmiać tego, no oczywiście będziemy dwie rzeczy robili na pewno.
zniszczyć od środka, tak?
Jest prokuratura europejska, powstanie dopiero, bo ona ma powstać. Od 1 stycznia 2015 powstać prokuratura europejska i pierwszą rzeczą trzeba wziąć tych, którzy zrobili aferę pod tytułem świńska grypa. Afera globalne ocieplenie. Czy zdaje pan sobie sprawę, że na globalne ocieplenie wywalono już 900 miliardów euro i w tej pięciletce chcą walić 960 miliardów euro. Przecież płacimy za gaz 3 albo 4 razy więcej niż zależy od stanu, niż Amerykanie. 3 albo 4 razy więcej, prawda? I bo w każdym metrze gazu jest ten procent, który idzie na to globalne ocieplenie.
No tak.
Za benzynę płacimy 5,60 zamiast złoty 40, prawda? To wszystko, ta różnica idzie tam oczywiście na szkoły, idzie na szpitale, no i oczywiście na walkę z globalnym ociepleniem. To wszystko kosztuje gigantyczne pieniądze. Pamiętaj pan, co to jest 960 miliardów euro? To jest gigantyczna suma, prawda? I tych ludzi trzeba postawić przed sąd. Pod sąd trzeba postawić za to, co oni zrobili, bo oni...
Czyli to rozumiem, że główny cel przyszłych deputowanych w Parlamencie Europejskim z Nowej Prawicy, tak?
Jasne. Musimy obronić Europejczyków pod okupacją tych, którzy, zdaje pan sobie taki wspaniały kraj jak Niemcy, pod okupacją Unii Europejskiej ma tempo rozwoju -2.
Panie prezesie, ale musimy już kończyć. No ostatnio chyba
No -3 może być, no nie wiem tam ile będzie. No. Oni to zawsze w styczniu Wszyscy mówią, że będzie +1, a w gruncie się okazuje, że nie było -1, tylko -2.
też koniunktura się zaczyna
No.
Prezes Nowej Prawicy Janusz Korwin-Mikke był dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Bardzo dziękuję. Nasza rozmowa do odsłuchania na stronie radioplus.pl.
Dziękuję bardzo.
Jacek Prusinowski. Do usłyszenia jutro, kwadrans przed dziewiątą.
Dziękuję, do widzenia Państwu.